Cześć, jest szesnastego listopada, ruszam w kolejną drogę ze Starej Rawy. Tutaj drewniany kościółek w tle. Idę dalej w stronę Rawy Mazowieckiej i zobaczymy, dokąd mi się uda dojść. Już coraz dalej od domu, bardzo się cieszę. Pogoda jak na połowę listopada świetna. Idę dalej. Mam nadzieję, że pokażę jakieś fajne miejsca na dzisiejszym odcinku Camino. Stara Rawa to niewielka miejscowość, ale jest jedną z najstarszych na terenie Mazowsza. Kiedy założono nową Rawę, później nazwaną Mazowiecką, to straciła na znaczeniu i stała się taką właśnie malutką miejscowością, ale bardzo sympatyczną. Bardzo mi się tu podoba. Spotk- na krótkim odcinku spotkałam dwie osoby i obydwie powiedziały mi dzień dobry. Za chwilkę wychodzę z tej miejscowości, jak widać, i idę w stronę Rawy Mazowieckiej. Powinnam tam dotrzeć za jakieś dwie, dwie i pół godziny. Jest strzałka, także super. Ciekawa jestem, co teraz byście zrobili. Tu jest jedna droga, tu jest druga, a strzałka pokazuje tak. Mhm. Przeważnie jak strzałka jest do góry, znaczy idź tą drogą, a tu jest w tą stronę. Czyli, że tu. A jeszcze, żeby było zabawniej, to mam jeszcze jedną strzałkę. O tutaj. No i ciekawa jestem, co byście <laughs> zrobili na moim miejscu. Zwłaszcza, że nie działa mi nawigacja, nie mogę złapać internetu tutaj. No cóż, pójdę kawałek jedną drogą, potem pójdę drugą <laughs> i mam nadzieję, że znajdę kolejne oznaczenie. I jest, na szczęście się udało, czyli w prawo to był dobry kierunek. Intuicja mi dobrze podpowiedziała. Chociaż niebo jest zachmurzone i jak zaczynałam, to było mi zimno, to muszę przyznać, że jak na połowę listopada pogodę mam świetną. Bardzo się cieszę. To po prostu jest zaproszenie do tego, żeby wędrować. Wychodzę z Wołuczy i mam tutaj pomnik Marii Grzegorzewskiej, która się urodziła właśnie w Wołuczy. I jest to dla mnie bardzo ważna postać. Ja studiowałam pedagogikę. W zasadzie każdy student czy studentka wie, kim jest Maria Grzegorzewska, ponieważ to właśnie ona jest twórcą pedagogiki specjalnej w Polsce i zakładała nie tylko szkoły specjalne dla osób niepełnosprawnych, ale również kształciła kadrę nauczycieli.
Jej takim hasłem przewodnim, mottem życiowym było: nie ma kaleki, jest człowiek. Także możemy sobie wyobrazić w ogóle, jakie, jakie to były czasy, kiedy osoby niepełnosprawne nie mogły się kształcić, nie mogły się uczyć, były spychane na margines. I mam kolejną zagwozdkę, ponieważ w przewodniku mam napisane, że powinnam iść drogą krajową siedemset siedem, ale ona wiedzie tam. Ale powinnam iść drogą siedemset siedem do Kurzeszyna, który idzie tu. I w zasadzie nie mam żadnej muszelki, ale ponieważ tam nie mogę iść, <laughs> bo nie ma chodnika, no to idę w stronę Kurzeszyna. Jest muszelka, czyli ta droga, która pokazuje na Kurzeszyn. Gdyby ktoś szedł, to właśnie tędy. Także nie zgubiłam się, idę dobrze. A z dobrych wiadomości jest jeszcze jedna. Wyszło słoneczko. Jest cieplutko. Bardzo przyjemnie się idzie. I można powiedzieć, że idę w stronę słońca, czyli cały czas w stronę Hiszpanii, do Santiago de Compostela. A z tą rzeczką znamy się bardzo dobrze, ponieważ to Rawka. Cały czas mi towarzyszy w wędrówce. Uwielbiam takie piękne znaki. Tutaj popatrzcie, nad brzegiem rzeki są takie wzgórza. To nie są zwykłe wzgórza, tylko to są pozostałości po grodzisku z dwunastego wieku. Grodzisko było drewniane i dowód, że to jest to, <laughs> ponieważ nie byłam wcale pewna, czy na pewno chodzi o to grodzisko. Tutaj mamy tabliczkę, że to jest obiekt zabytkowy. Camino nie rozczarowuje. Kolejny etap w lesie, polnymi drogami. Jest po prostu przepięknie. Pachnie cudnie lasem. Na szczęście nie muszę nosić maseczki, bo jestem w lesie. Niedługo wejdę do miasta, więc będzie troszeczkę inaczej, ale tutaj jeszcze cieszę się świeżym powietrzem. I chcę wam powiedzieć historię, która mi się przydarzyła. Bardzo przyjemna. Kiedy byłam w Kurzeszynie, zaczepił mnie pan z aparatem. Powiedział, że jest tutaj z lokalnej gazety i czy udzieliłabym mu wywiadu na temat właśnie szlaku świętego Jakuba. No ja oczywiście jak najbardziej, prawda, no co? <laughs> Jak ktoś tak ładnie prosi, to czemu nie? <laughs> No i jeżeli mi się uda znaleźć gdzieś w internecie, to prawda to było do gazety, ale gdzieś w internecie też się może znaleźć, więc jeżeli znajdę, to gdzieś w kolejnym odcinku wam podlinkuję. A martwiące jest to, że znów nie mam żadnego znaku i to już od dłuższego czasu. Myślałam, że dobrze idę, bo mi się zgadzało z opisem w przewodniku, że grodzisko, że rzeka, że las. A teraz jestem na rozdrożu. Tu albo tu. Nie wiem.
Nie wiem, dobra, myślę. Czytam przewodnik, spróbuję złapać internet, może coś się uda wymyślić. Trzymajcie kciuki. I udało się. Na szczęście skręciłam w dobrą stronę i jest strzałka w końcu. Dobra, idę dalej, jest tutaj pięknie. A jeszcze wracając do tego spotkania z tym sympatycznym panem dziennikarzem, to ujmujące jest to, że <laughs> znów nie wiem jak iść. O rany. Tu jedna droga, tu druga, a znaku nie ma. W przewodniku mam napisane, żeby kierować się główną drogą w lesie. No i proszę, to ta jest główna, czy ta? Hmm, hmm, hmm. Nawigacja, która mi ciągle ma wyświetla, że zmienia trasę i nie może złapać internetu, mówi kieruj się na wschód. No dobre sobie. No dobra, no. Uznajmy, że skoro tam świeci słońce, to wschód może jest tu. Hmm? Drogę, którą przed chwilą wybrałam, poszłam nią kawałek i nic się nie wydarzyło. Żadnego znaku. Zawróciłam, skręciłam w prawo i w tym miejscu również już miałam zawracać, bo kurczę, jest nieciekawie. A tu zobaczcie. Jest! O rany, jak dobrze. Już myślałam, że, że nie wyjdę. <laughs> Albo wyjdę, ale niezgodnie ze szlakiem. Tutaj zdecydowanie zabrakło mi tej strzałki. Także jeżeli tu będziecie szli, to... No to widzieliście, w prawo. <laughs> A wracając do mojego spotkania z bardzo miłym panem dziennikarzem, to muszę wam powiedzieć, że to, co mnie najbardziej ujęło i to, co było dla mnie taką największą niespodzianką, to to, że po raz pierwszy spotkałam na trasie kogoś, kto kojarzy muszlę i kto wie, o co z nią chodzi, więc to jest niesamowicie miłe. Wciąż czekam na to życzenie buen camino. Doczekam się prędzej czy później na pewno. Wchodzę do miasta, przede mną Rawa Mazowiecka. Gdybym szła zgodnie z etapami w przewodniku, to tutaj bym zakończyła etap. Ile jeszcze mi zostało? trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt kilometrów. Tyle jeszcze drogi. Kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
Troszkę nadrobiłam drogi i zeszłam ze szlaku po to, żeby dotrzeć tutaj, do tej baszty. W tym miejscu Wam opowiem taką historię. W zasadzie to legendę, ale najpierw odrobina historii, ponieważ po raz pierwszy Rawa Mazowiecka była wspomniana na początku trzynastego wieku, natomiast prawa miejskie uzyskała w tysiąc trzysta dwudziestym pierwszym roku. W połowie czternastego wieku książę mazowiecki Siemowit trzeci wzniósł w tym miejscu murowany zamek, a z niego pozostała już tylko ta baszta. I wówczas Rawa Mazowiecka stała się stolicą księstwa rawskiego oczywiście. Z tym zamkiem związana jest legenda dość okrutna, ponieważ książę Siemowit trzeci podejrzewał swoją ciężarną żonę o zdradę. Kazał zamknąć ją w wieży. Jej służąca nawet na torturach nie powiedziała nic przeciwko swojej pani. Książę jednak nie uwierzył i po porodzie kazał żonę zabić, jak również domniemanego kochanka. Małego chłopca zaś książę oddał na wychowanie ubogiej kobiecie, jednak jego starsza siostra wykradła go i wychowała. Kiedy chłopiec dorósł i doszło do spotkania z, z Siemowitem trzecim, okazało się, że podobieństwo jest uderzające. Książę zrozumiał swój błąd, że jego żona nigdy go nie zdradziła. Natomiast według legendy mówi się, że duch niesłusznie straconej księżnej wciąż krąży po tym zamku. Taka ciekawostka związana z tym zamkiem. Tutaj pozostałości murów. Z pewnością zamek był ogromny. A ja już wracam na mój szlak, gdzie na pewno nie straszy. Akurat trafiłam na wystawę zdjęć z Rawy Mazowieckiej i okolic. Także jeszcze Wam pokażę, jak tu jest ładnie, malowniczo. O, tu byliśmy. Tylko z dołu patrzyliśmy na tą basztę. Bardzo dziwna historia mi się przydarzyła. Tutaj jest strzałka i mam nadzieję, że to jest moja strzałka, ponieważ od jakiegoś czasu idę znakami, natomiast nie idę zgodnie z przewodnikiem. Mam zalew Tatar po prawej stronie, a według przewodnika powinna mieć po lewej. Znaki mi poprowadziły tutaj nad zalew. Zalew Tatar. I zdaje się, że jak przejdę tym mostem, to powinnam się połączyć z tym szlakiem, który proponuje przewodnik, ten książkowy, który mam w ręku. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło, żeby rozmieniały się znaki z przewodnikiem. Zazwyczaj się bardzo fajnie uzupełniały i dawałam radę. A tutaj taka niespodzianka. Trudno mi powiedzieć, która droga jest szybsza. Najważniejsze jest to, żeby się wreszcie spotkały. Ja bym doszła do Boguszyc. Dotarłam do Boguszyc, bardzo się cieszę, chociaż jest coraz ciemniej i coś zaczyna siąpić, ale myślę, że jeszcze godzinkę, dwie uda mi się pomaszerować, a tymczasem podejdźmy bliżej do kościółka.
Jest to szesnastowieczny kościół modrzewiowy, jeden z cenniejszych zabytków architektury sakralnej drewnianej na terenie Mazowsza. Mało takich kościółków ocalało, często były trawione przez pożary, ale ten się uchował szczęśliwie i co ważne, został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. A tu ponownie rzeka Rawka. Spójrzcie tylko, jaka maleńka. Gdzieś tu blisko musi być jej źródło. I tam płynie sobie dalej. Do miejscowości Krzemienica mam jeszcze około czterdzieści minut. Idzie się trudno, nie mam już siły. Strzałki są coraz mniej widoczne. Tutaj jest, jeszcze widzę, widzę. No nic, wędruję dalej. Ale dzisiaj trud pielgrzymowania poczułam. A jeszcze kawałeczek przede mną. Uff. Wiem, że nic nie widać, ale muszę wam powiedzieć, że na tym etapie wędrówki to już idę dwa razy szybciej i kompletnie nic mnie nie boli. Tak właśnie. Ciemności dookoła. Jeszcze mam jakieś osiem minut do celu. Jest, doszłam. Udało się. Dzisiaj mój rekord trzydzieści jeden kilometrów. Wow. Już tam czeka na mnie Paweł. I jadę do domku. I mam nadzieję, że już wkrótce znów się zobaczymy. Dziękuję za dzisiejsze towarzystwo na szlaku. Pozdrawiam, hej!